Możemy wyróżnić dwa rodzaje odszkodowania. Pierwsze w postaci restytucji naturalnej, a drugi w postaci odszkodowania pieniężnego. Co to właściwie oznacza? Kiedy warto zdecydować się na naprawę uszkodzeń przez kopalnię, a kiedy po prostu wziąć pieniądze i samemu wyremontować uszkodzoną nieruchomość?
Zacznijmy od podstaw. Co to jest restytucja naturalna?
Restytucja naturalna to przywrócenie stanu sprzed powstania szkody, czyli w tym przypadku naprawa na przykład nieruchomości przez kopalnię w taki sposób, aby przywrócić jej stan przed uszkodzeniami. Może to być na przykład naprawa pękniętych ścian, albo nawet wymiana uszkodzonych drzwi czy też okien.
Czyli kopalnia sama opłaca i organizuje remont?
Tak dokładnie. W ramach restytucji naturalnej to kopalnia wybiera wykonawcę i nadzoruje prace budowlane. Poszkodowany nie ponosi żadnych kosztów, ale nie ma też pełnej kontroli nad wykonywanym remontem.
A kiedy warto zdecydować się na taką formę naprawienia szkody?
Restytucja naturalna jest często wybierana przez osoby poszkodowane, jeżeli uszkodzenia są bardzo poważne, na przykład dotyczą przechylania się budynku czy poważnych uszkodzeń fundamentów. Ma ona również miejsce w sytuacji, kiedy poszkodowani nie chcą zajmować się remontem, mają na przykład małą wiedzę na ten temat albo nie znają żadnych dobrych wykonawców. Dodatkowo warto zwrócić uwagę na to, że restytucja naturalna wybierana jest także wtedy, jeżeli istnieje ryzyko dalszych uszkodzeń. Wówczas za ewentualne poprawki czy kolejne uszkodzenia odpowiedzialność przejmuje w całości kopalnia.
A jakie są minusy takiego rozwiązania?
Głównym minusem jest brak możliwości wyboru wykonawcy, a także jakości materiałów, które są użyte do naprawienia szkody. Kopalnia najczęściej chce oczywiście zminimalizować koszty, dlatego może wybierać na przykład tańsze zamienniki materiałów budowlanych. Poza tym terminy remontu uzależnione są od harmonogramu kopalni, co może powodować opóźnienia w realizacji prac.
A co z drugą opcją, odszkodowaniem pieniężnym?
Odszkodowanie pieniężne to wypłata środków pieniężnych bezpośrednio na konto poszkodowanego. Poszkodowany z tych pieniędzy sam organizuje remont, znajduje wykonawcę, ustala terminy i sposób wykonania prac budowlanych. Należy mieć na uwadze, że w ugodach proponowanych przez kopalnię najczęściej środki pieniężne wypłacane są zaliczkowo, transzami, a następnie inspektor z kopalni odbiera dany etap prac budowlanych i zleca wypłatę kolejnej transzy. Najczęściej więc nie dostajemy wszystkich pieniędzy od razu, tylko musimy występować o kolejne transze. Niemniej jest to świetna opcja dla osób, które chcą mieć pełną kontrolę nad jakością użytych materiałów, a także nad pracami, które są prowadzone w ich nieruchomości.
A kiedy warto wybrać odszkodowanie pieniężne?
Odszkodowanie pieniężne warto wybrać wtedy, jeżeli mamy zaufanego wykonawcę, jeżeli chcemy mieć pełną kontrolę nad jakością użytych materiałów, a także wtedy, kiedy ponieśliśmy już koszty na naprawę szkód górniczych i chcemy odzyskać zwrot pieniędzy.
A czy są jakieś pułapki przy wyborze odszkodowania pieniężnego?
Jeżeli zdecydujemy się na odszkodowanie pieniężne, musimy przede wszystkim zwrócić uwagę na sumę, jaką kopalnia chce wypłacić za szkody górnicze, które zamierzamy z tych pieniędzy naprawić. Tak aby oczywiście tych pieniędzy nam na remont Wystarczyło. Warto więc mieć prawidłowo sporządzony kosztorys czy opinię rzeczoznawcy, tak aby nie okazało się, że tych pieniędzy nam braknie. Ponieważ jeżeli podpiszemy z kopalnią ugodę, no to nie możemy już domagać się zwrotu kolejnych kosztów za te same prace. Należy przede wszystkim wziąć pod uwagę kwotę, jaką proponuje nam kopalnia, do tego, co zamierzamy za te pieniądze wyremontować. Musimy mieć prawidłowo wykonany kosztorys robót, tak aby tych pieniędzy po prostu nam nie zabrakło. Po przyjęciu odszkodowania to my ponosimy odpowiedzialność za prowadzony przez nas remont i ewentualnie mogące pojawić się problemy techniczne. Drugi raz nie dostaniemy już za to samo odszkodowania.
Jak widać, wybór między restytucją naturalną a odszkodowaniem pieniężnym zależy od wielu czynników i warto to przemyśleć.
Jeżeli potrzebujecie pomocy w wyborze najlepszej formy odszkodowania, zapraszam do kontaktu z naszą kancelarią. Nie zapomnijcie zasubskrybować naszego kanału, aby być na bieżąco. Dziękujemy za oglądanie i zapraszamy na kolejne odcinki.